Uwaga! Niniejszy film może zawierać sceny kontrowersyjne oraz niewielkie wulgaryzmy. Pamiętajcie, że zostaliście ostrzeżeni. P S. Lektorka nie odpowiada za angielszczyznę autora filmu, podobnie jak za jego treść, synchronizację kamerki, błędy techniczne i tak dalej. Lektorka tylko czyta tekst zamieszczony przez autora filmu i nie obchodzi ją nic innego. P P S. Ten tekst celowo został napisany po angielsku, a lektorka czyta go tylko po to, by było profesjonalniej, a przynajmniej by autor filmu myślał, że inni też tak uważają. W dzisiejszym odcinku motylek.
Dosłownie tu mnie łaskocze.
Motylek jeden, jaki śliczny!
Dziwne takie uczucie.
I to jeszcze z nóżkami?
<laughs>
Ja!
Ale fajnie. Dobra.
Facebook na żywo
A co byście powiedzieli na to, jakbyście mieli Facebooka na żywo? W sensie, że widzieli tych ludzi obok siebie.
oraz jedno słowo.
Kurwa, kurwa.
Zaczynamy, yeah! Odcinek pierwszy. Dwa dużutkie demka z mini niespodzianką.
Siemaneczko, ziomeczki i ziomalóweczki. Ja jestem H D R lub yy, macie o tutaj napisane tu w tym pięknym logo. Zapraszam Was wszystkich na moją nową serię programów pod tytułem Zagrajmy na Oculus Rifcie na wesoło. Dlaczego na wesoło? Przekonacie się oglądając mój materiał, a na razie pokażę Wam, jak wygląda Oculus Rift. Dokładnie wygląda tak. Jak widzicie, ma on w sobie, normalnie tego nie widać, tylko przez kamerę. W każdym razie ma on w sobie specjalne, wy widzicie to jako kuleczki, a są to tak naprawdę ukryte czujniki ruchu, które są wykrywane za pośrednictwem specjalnych sensorów ruchu. Zobaczcie, jak to wygląda. Tu jest pierwszy.
A tutaj mamy drugi. Czyli tak naprawdę w drugiej części pomieszczenia. Tak więc skoro już wszystko wiecie, to pozostaje mi zaprosić Was na dwa dużutkie demka z mini niespodzianką. A co to jest mini niespodzianka, przekonacie się na końcu. A na razie zapraszam na Oculus First Contact i Alternative Space V R. Startujemy!
Przed moimi oczami i waszymi też pojawił się pokój. A w zasadzie nie wiem, to jest chyba jakaś przyczepa czy coś. Przepraszam. Tak, z różnymi przedmiotami, w które mogę wchodzić w interakcję za pomocą tych oto kontrolerów. No i samego siebie. Patrzcie, na przykład jak kucnę. O, to kucam, jestem pod stołem, mogę tam wyjść, dopóki nie, nie walnę w stół. Się boję trochę, dlatego lepiej tego nie robię. Dobra. Pierwsze co zrobię, to zamknę tą klatkę. Tak. Wyciągnąłem swój palec. Patrzcie, widzicie? Zacisnąłem pięści, to zaciskam pięści wirtualne. Zabawa niesamowita. Chwileczkę. Muszę trochę ściszyć, żebyście mnie bardziej słyszeli. Okej, teraz jest idealna proporcja dźwięku. No cześć. No chodź. Ten robocik reaguje dosłownie na moje ruchy, co będę miał zamiar wam pokazać. Patrzcie na to. Tim, tim. Widzicie? Moje palce idealnie są odwzorowane według ruchu w realnym świecie. No hej, hej. No hej. I co chcesz, żebym zrobił? Nacisnął ten guzik? Patrzcie. Podnoszę sobie przedmiot. Widzieliście? Na przykład piłeczkę. Ziu. Oh fuck. Albo to. O. Czasem jest zgubiony śledzeniem mojego ruchu. To jest kwestia ustawień tych kamerek, ale i nad tym popracuję. Na razie, co to ta pusta? Spadaj. No co jest? No chodź, chodź tu do mnie. Nie bój się. O. To co mi dajesz? Patrzcie na to. To jest dyskietka z programem. Wrzucimy ją tu. O, tu nie pasuje. A może tu? Tak. I oto odpalamy program. Zobaczcie, mogę to wszystko praktycznie podnieść. No, z małymi wyjątkami oczywiście, ale na przykład biorę to. No, chodź tu.
Mam też fizyczne uczucie w palcach w postaci lekkiej wibracji. Patrzcie na to. Hehe. Siedzi na mnie motylek. O, czuję go. Czuję jak, go, jak mnie tymi swoimi nóżkami łaskocze. Tu, o, dosłownie tu mnie łaskocze.
A to motylek jeden, jaki ślitaśny.
Dziwne takie uczucie.
I to jeszcze z nóżkami?
Hehe. Ale fajnie.
Ja!
Dobra, ale spadaj motylku teraz. Bierzemy drugą dyskietkę. I podnoszę przedmiot. Reakcja jest na trzy części. Kciuk, palec wskazujący i pozostałe trzy. Niestety minus jest taki, że nie ma yy, no, nacisku na, na każdy z tych trzech końcowych palców, ale to wystarczy, zapewniam. Podnosimy sobie. Zabawa niesamowita. Co to jest w ogóle? Zepsuło się. Czemu mi nie pozwalasz? W ogóle po co te kasety? Po co w ogóle to wszystko? To też wynocha. A to? No, będzie GeForce G T X. Albo Riva T N T.
Karta graficzna na P C I Express razy jeden?
No co jest?
Aha! I to jeszcze GeForce G T X?
O.
Albo Riva?
Hihi. Działa.
Ja! Serio?
I co? Nic? A co ty mi tu dajesz? Co ty chcesz zrobić? Eee, raz, dwa, trzy. Bierzesz ty. Patrzcie na to. No. Hehe. Ojej. Jakieś ptaszki. Dźwięki. Każdy guzik czuje w dotyku w palcu. To jest masakra. Co to? O, rolety.
Mm. Ło. Ła! Oczywiście ja to widzę wszystko naturalnej wielkości. Zaraz. To mi się spodobało. Czemu się zepsuło? Ciekawe, czy daleko jest to od rzeczywistych stołów. Dobra, patrzcie na to. No. To jest dalej. I teraz to jest ciekawe. Zauważcie, że ten kontroler ma guzik odpowiadający spustowi broni. Patrzcie na to.
Ciekawe, ile razy jeszcze powiesz, patrzcie na to.
I teraz jak naciskam to, strzelam. Nie, nie, nie. A jaka jest reakcja potem, jak już zdejmiecie hełm? O Boże, lepiej nie mówię. Patrzcie na...
Hehe.
No to co? Co ty mi tu dajesz? Się boję wchodzić pod stół, bo, bo mogę walnąć stół prawdziwy. O, to jest ciekawa funkcja. Spróbuję wam to zademonstrować.
Nie no, na maksa ciekawe.
Jest to promień przyciągania przedmiotów. Spróbujmy sięgnąć. Ach, jeszcze trochę. Nie mogę. Brakowały mi centymetry. No puszczaj. Tego nie chcę. Motylka mogę? Nie mogę motylka. O, to za to mogę.
Gdzie to jest? Nie, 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 nie. O, o, o! Puszczaj! Uciekaj! Sio! No i tak to mniej więcej wygląda. Jeszcze autodestrukcja i pokażę wam coś nowego. Chodź, motylku. Będziesz ze mną bezpieczny. Hmm. Zniknął. Ej, co się dzieje? Pa, pa! Miło było cię poznać. Ło. Powiem wam, ciężko się do tego przyzwyczaić, ale naprawdę myślicie, że zaraz was imploduje z tego świata. O, znikamy! Tak. No. Teraz wam pokażę coś ciekawszego. I teraz uwaga, w tym momencie włączcie napisy prostokącikiem do, e, pod filmem. Naciśnijcie prostokącik pod ekranem YouTube'a, przepraszam. A będziecie mieli i przy okazji w przyszłości też napisy tłumaczące angielskie dialogi, no i nie tylko. Tam czekać będzie niespodzianka ode mnie w każdym odcinku. A na razie naciśnijcie guzik. Jeśli zrobicie to prawidłowo, to napisy powinny wam się pojawić za trzy, dwa, jeden. Pit!
To oczywiście głupi żart autora.
No właśnie.
Jest lektorka, <laughs> hehehe.
No i oczywiście powinien się świecić yy, prostokącik, a w zasadzie kreseczka pod prostokącikiem na czerwono. Dobra. Pokazuję wam kolejną rzecz. Pamiętajcie, na gry przyjdzie pora w innym odcinku. Na razie wam demonstruję urządzenie przyszłości. Yeah! Włączamy cyk. Na pewno każdy z was wie, co to jest Facebook. Bo każdy z was ma na, to, na tym konto i każdy z was jest od tego uzależniony. To jest oczywiście normalna reakcja. A co byście powiedzieli na to, jakbyście mieli Facebooka na żywo? W sensie, że widzieli tych ludzi obok siebie? No prawie. Patrzcie.
A nie czasem film Sala Samobójców?
Tutaj mamy przed sobą różne pokoje.
I teraz tak, w każdym pokoju można zrobić coś zupełnie innego. Ach, nie będę gadał, po prostu wam to pokażę. Tam było siedmiu ludzi na dwunastu, więc tutaj na pewno coś się dzieje. Zobaczcie, że moje kontrolery są widoczne i są odwzorowane względem ruchów rzeczywistych dłoni. To jest masakra. I teraz tak, to urządzenie ma w sobie wbudowany mikrofon. To znaczy, że każdy mnie słyszy.
Don't mind me, just uh, going on a little field trip here.
Ci ludzie z różnych części świata też.
There we go.
Oh, hi.
Niestety trzeba znać angielski, żeby nas rozumieli.
Hi.
Teraz tak, mogę się poruszać fizycznie, ale się boję, że zaraz w coś wejdę, dlatego będę się poruszał kontrolerem od analogu,
No, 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 ah, not even close, baby.
Oh yeah, look.
A nie czasem analogiem od kontrolera?
ale będę się sam obracał.
Counts, John, and the effort that counts.
We can't see.
O, ktoś gra w jakąś gierkę?
Flash, even though it, it was not necessary.
A nie, ktoś tylko włączył filmik na YouTubie.
How dare you? How dare you even try to touch my Lux?
Pamiętajcie, że moimi dłońmi mogę otwierać różne interaktywne, dotykać w ogóle i robić różne rzeczy z różnymi przedmiotami.
Ah, no, no, no! Oh! I'm going in. I'm going in. You guys think I won't, but I will.
Let's see.
You guys think I won't, but I will!
Ogrzejmy się.
Okay, I won't. I won't. I won't. I won't.
Ło, ciepło. Poważnie.
Ow, ow, ow.
Ciepło.
Ależ oczywiście!
O, tu są jacyś ludzie.
Wszyscy ci wierzymy.
Pogadajmy z nimi. Zobaczymy, czy coś mi odpowiedzą.
H P still.
Dolls and mounds.
What are you flashing for?
Witajcie, ludzie!
Hello, guys.
Death, watch this.
Alright.
Hello.
Witaj.
O,
Uh, you got the
Got him.
odpowiedzieli.
Masz kontrolery, nie?
controllers, don't you?
Yeah, Oculus Touch.
Tak, Oculus Touch.
Same.
Can tell.
Kontroler.
I...
I got the Oculus Rift, Samsung.
Oculus Rift Samsunga.
Got him!
Yeah. What you play?
W co gracie?
My master rating.
I think it's called
Chyba są świetne.
Like master mode in the
Lub
Boss something.
champion.
coś tam.
Game?
Wszyscy biorą.
Everybody take that's
Te tutaj. Dobra, nie przeszkadzam wam.
Okay, I don't disturb you.
The heck was that?
Hello.
Witaj.
everybody has to take
Wszyscy tutaj mm, wzięli świetne karty.
Dobra, oni są zajęci, nie przeszkadzajmy im.
There, but it's like, what happened?
Pójdźmy tam, gdzie się więcej dzieje.
everybody has to take one of those cards right there
She's gonna go over the wall again, huh?
and put them on your rooms.
Nie będę im przeszkadzał. Pójdźmy do pokoju bardziej towarzyskiego.
The big deck.
Kill secured. Alright, you guys do that, and then I'm gonna just go pay my.
Na szczęście oni mnie nie rozumieją. Powiem tylko, że to są rzeczywiści ludzie gdzieś ukryci na świecie.
Hello. Ah, goodbye, buddy.
Może to któryś z was oglądający kajaku.
Montage here.
Do you have a microphone?
Jaki błąd montażu! He he he.
Masz mikrofon?
Chyba nie ma. Jakaś niemowa. Nie, to nie. Nie chcesz gadać, to spadaj. Zobaczcie, w takich różnych miejscach, w każdym takim pokoju czatowym, nazwijmy to, znajduje się wielki ekran, albo telebim, albo nawet ściana, nie wiem, no cokolwiek. Może to być nawet zwykły komputer, może to być okno, no zależy od pokoju, nie? Bynajmniej można w nim przeglądać sobie swój własny internet. Tylko nie wiem, jak, jak to działa w tym, na tym czymś. Jeszcze tego nie, roz, nie rozszyfrowałem.
Gdzie nas teraz zaprowadzono? Chodzi, tu można malować? Co ja tu mogę robić? W każdym pokoju można robić coś innego. W jednym można malować, w drugim grać w szachy, jeszcze w innym spacerować, jeszcze w innym, kurczę, opalać się, w innym oglądać pornole, a jeszcze w innym być samym, samemu gwiazdą porno. O, zaczynają się gromadzić ludzie. Hello.
Witam, witam.
Where do you come from?
Skąd pochodzisz?
Hello guys.
Witajcie ludzie.
No hello, mówię do ciebie. O, widzicie? Przyciągam innych. W ogóle zobaczcie, jak ja wyglądam. Musiałem sobie najpierw stworzyć postać.
Mais tu parles français?
O, to ja. Yy.
No.
Fajny jest to, nie? Patrzcie, ruszam się. O, to będzie piękny test. Patrzcie, podskoczę. Din, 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 din. Di, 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 di. Mm, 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 mm. What are you doing?
Co robicie?
<laughs> What are you doing?
Co ty robisz?
I'm testing touch
Testuję tacza.
Okay.
Dobra.
for my YouTubers.
Dla moich widzów.
<laughs>
No!
Nie!
Yes.
Tak.
Yes, yes.
Tak, tak.
Yes!
O.
It's a nice one.
Zboczeńcy. Zobaczcie, jacy zboczeńcy. Jeden maca drugiego.
Alright, you can join.
Możesz się przyłączyć.
Di, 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 di. High five.
Piona!
Iu, iu. <laughs> Di, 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 di. Widzicie? I to są właśnie możliwości toucha. Jest niesamowity. Hey, give me your hand for the moment.
Daj swoją rękę. Na chwilę.
O. Second one.
Drugą.
A? Niu. Niu. Kurczę, czasem naciskam analog i przez to mi chodzi. Niu. And you?
A ty?
Say something.
Powiedz coś.
Say, please say something.
Proszę, powiedz coś.
A to spadaj. O właśnie, patrzcie na to.
Hehe.
Oprócz tego, że mogę tak chodzić, gadać, robić różne rzeczy, mogę robić tak. Po pierwsze, teleportować się. I teraz najważniejsze. Tutaj, jak widzicie, jest moje menu. To pozwala mi wysyłać ludziom emotki. Na przykład. O. I nad moją głową one się pojawiają. I to przeka- przekazuję w ten sposób emotkami swoje odczucia. Stop! Brawo! I love you! A gości maluję na tym obrazie. No to, co tutaj widzicie. Sam jestem ciekawy, co to będzie. What you paint?
Co malujecie? Co to?
What's this?
Gandalf?
Gandalf? No tutaj też już nie mowy. Idziemy gdzie indziej. A właśnie, jeszcze zobaczcie to. Mogę sobie zrobić selfie. Hello! Cheese. Dobra, chcę selfie zrobić. Uuu. Uuu. Mogę też przednią kamerę ustawić, tak jak w telefonie i... Fajne zdjęcie? To jest moja galeria.
Fajna ta lista.
No, a w ogóle
Taka, yy, czarna?
mogę też wysyłać ludziom oczywiście komunikaty, yy, no, komunikaty no, pisane.
Tekstowe do cholery. Ślicznie.
Mogę też oczywiście wchodzić na strony internetowe i żeby inni to widzieli, ale nas na razie to nie interesuje.
Ben, what are you doing, Ben?
Ben! Co ty robisz, Ben?
Give me the one.
Daj mi jedną.
Thanks. O, to, o fuck, muszę podnieść.
Dzięki.
Something's broken.
Coś się zepsuło.
Hello. Hello, child.
Siema, siema, ciacho.
Uh,
Hello, child.
Tak, mam to.
yeah, I got it. Fight!
Where did you get this thing?
Skąd to wytrzasnąłeś?
Yeah. O, macie.
Ding, ding, ding.
Nie może być.
Mogę oczywiście zapraszać ludzi do znajomych. Patrzcie na to. Trzeba, żeby ten ziomek był moim znajomym, robię tak. Cyk. I dodaję go. O.
Kurwa, kurwa.
Co kurwa? Co?
Kurwa, kurwa.
Ja ci dam kurwa. Fight.
Kurwa, kurwa.
Fight kurwa. Chodź tu. I must... Ach, no. Nie mogę sięgnąć. I can reach.
Nie mogę sięgnąć.
I can reach.
Nie mogę sięgnąć.
O. O, I got it.
Tak, mam to. Ta gra została przerwana z powodu Państwa bezpieczeństwa natury psychicznej. Przepraszamy za usterki.
I tak to właśnie mniej więcej wygląda. Mam nadzieję, że Wam się podobało. A teraz obiecana mini niespodzianka. Oto ona. A więc to jest ta moja niespodzianka. Zobaczcie moje zwierzątka kochane, bez których sobie nie wyobrażam swojego życia. Oto Lusia, a to Fisia. No dobra, to nie była ta niespodzianka tak naprawdę, ale i tak chciałem się pochwalić swoimi zwierzątkami. Moją niespodzianką oczywiście będzie y, zapowiedź przyszłego odcinka. Taka, takie, taki zalążek zapowiedzi, bym powiedział, by wam wszystkiego nie zdradzać. A na razie trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym odcinku, o ile powstanie. A mam nadzieję, że powstanie. Na razie, pa pa, heja, heja, heja.
Tekst polski Ciacho H D R. Czytała Rosie.